No siemanko, dzień dobry, witam serdecznie w tym trzecim, cudownym, niesamowitym, zajebistym rozdziale. Trzecim? Zjebałem. Dzień dobry, witam serdecznie w tym czwartym, niesamowitym, zapierającym dech w piersiach rozdziale, jakim jest wspinaczka. Jadę aktualnie do Szczecina. Jadę to dużo powiedziane, bo oni nie chcą jechać. Teraz wam powiem mniej więcej co i jak, gdyż iż, ponieważ jednakże chciałbym przeżyć to wspinanie się dogłębnie. Skupić się na tym ruchu, na tej wspinaczce. Wiadomo, że jak tam będę się wspinał, to będę coś mówił, będę nagrywał, ale nie będzie specjalnie możliwości tam, żeby usiąść, nagrać, yy, rozmawiać z wami. Ja po prostu zdam wam relację z tego, jak się wspinałem. Postaram się tak zrobić, żebyście mogli, kochani moi drodzy, najpiękniejsi, najcudowniejsi, wczuć się w moją osobę i razem ze mną się powspinać z fotela przed telewizorem, czy przed komputerem, czy przed telefonem, nawet siedząc na kiblu i oglądając ten odcinek. Bardzo mi się podoba fakt, że wspinając się korzystamy z całego ciała. Wystarczy rozluźnić jedną partię mięśni i odpadasz od ściany, nie? Idziemy ruchem naprzemiennym tak naprawdę. W tańcu nazywa się contra body movement. Z tym, że to jest zupełnie w innej płaszczyźnie. Można by powiedzieć, że przy ściance jest to w płaszczyźnie dwa D, gdzie w tańcu jest to w trzy D. Logiczne dość, prawda? Mimo tego, że to jest w płaszczyźnie dwa D, angażujemy więcej partii mięśniowych, bo one muszą pracować też w wymiarze dwa D. I to jest, to jest po prostu posrane. Nasze mięśnie nie są stworzone do tego, żeby pracować w wymiarze dwa D. My jesteśmy trzywymiarowymi yy, bryłami, że tak powiem. Na pewno będzie adrenalinka, także no właśnie dzięki tej adrenalinie ja się nie mogę doczekać, bo jest sztos. I to jak ciało pracuje, to jest niesamowite. Trzy razy się wspiąć i po prostu być spompowanym.
Бычок, оставь ты курить, братан, бля. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream.
Life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself and I didn't know I was lost. Hey! Давай, ребята, заводим! Опа-да! Опа-да! О, е! А веселее, поехали! Раз, два, три, четыре. Все вместе! Давай! I tried carrying the weight of the world, but I only have two hands. Hope I get the chance to travel the world, but I don't have any plans. Wish that I could stay forever this young, not afraid to close my eyes. Life is a game made for everyone, and love, love is the price. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All these times I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All these times I was finding myself and I didn't know I was lost. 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 I didn't know. Давай, ребята! Веселее! Давай, будем!
No, możesz spróbować żółte tylko.
Mogę? Chyba nie mogę. Nie, dam rady. W końcu poczułem. Normalnie dłonie nie dawały rady.
Tu nie? Tam gdzieś pójdziemy?
No to mordeczki, mordeczunie. Jestem po wspinaczce. Yy, dopiero co po wspinaczce. Nie czuję rąk, bo yy, pada deszcz. Nie czuję rąk, ponieważ dzisiaj yy, Robert nawet powiedział, że może coś trudniejszego. Pierwsza ścianka była spoko, całkiem luźno. Druga była przewieszona czy podwieszona, nie wiem, nie znam się. Yy, całkiem spoko, ponieważ przynajmniej czułem, że coś się działo. Ostatnio y, czułem, że coś się działo, ponieważ byłem pierwszy raz. Teraz byłem drugi raz i czułem, że coś się działo, bo jednak było to jakieś wyzwanie. Zobaczymy, jak to z biegiem czasu będzie wyglądało, a ja teraz robię tak. Potem może powiem coś więcej, a teraz mi się nie chce.
Three hours later.
No i co, podobało się? Co do moich spostrzeżeń na temat wspinaczki dzisiejszego dnia. Że tego, ja już troszeczkę ochłonąłem. Moje spostrzeżenia dotyczyć będą poziomu trudności. Ten pierwszy raz zawsze jest taki, że się trochę boimy, nie? I tu było tak samo. Tu było dokładnie tak samo. Bałem się wysokości po prostu za pierwszym razem. To mogę wam stwierdzić. Czekałem z, czekałem z tym stwierdzeniem Do spróbowania po raz kolejny, ponieważ yy, może dzisiaj też akurat bym się bał, ale się nie bałem. Nie bałem się wysokości, powiem wam, wcale. Ale adrenalina była, strach był, fajnie to, że tak powiem, odczuwałem. To było związane po prostu z tym, wiecie, że nie chcesz, nie chcesz się odkleić od tej ściany, nie chcesz puścić. Nie chcesz zawisnąć na tej linie. Nie chcesz, że tak powiem, odpuścić. I może zauważyliście, ale za trzecim razem jak wchodziłem, to te ręce już mi tak się po prostu drgały, trzęsły się i już nie dawałem rady, wiecie, to jest ten moment, w którym ty czujesz, chcesz, ale nie możesz. To jest ten moment, w którym wasze mięśnie po prostu odmawiają posłuszeństwa, już nie, już mówią nie. My już nie będziemy działać. I wiecie, teraz kombinacja, jak tu złapać, żeby inaczej te mięśnie pracowały, jak tu złapać, żeby troszeczkę odpocząć, jak tu się przykleić do tej ściany, przytulić, żeby wszystko było pięknie, żeby odpocząć, żeby móc iść dalej. Pomyślałem sobie o B N T, o Banocie i o tym, że on przecież chodzi bez zabezpieczeń. <laughs> Kurwa, pojeb. <laughs> I wtedy sobie pomyślałem, wyobraź sobie, że nie ma, nie ma tej liny, nie? I powiem wam, że pomogło. Yy, wspinaczka wyszła idealnie. Co, czekajcie na następny odcinek. Także tego. Subskrybujcie kanał, udostępniajcie wszystkie filmy, jakie wychodzą jako nowe. Łapki w górę, subskrypcje, udostępnienia, wbijajcie na Instagrama, Snapchata, Facebooka i ogólnie see you later, alligator. Bye bye.